Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Maskarad, a to jest pierwszy odcinek z serii Gothic dwa na modyfikacji oczywiście Sythera, no przynajmniej tak piszę oczywiście. No i co? No i zdecydowałem się na tego moda, w sumie przeglądając randomowo dostępne jeszcze mody, których oczywiście nie ograliśmy. No i w sumie stwierdziłem, że Sythera i spełnia warunki bycia nawet długim modem, w sensie długim, no nie jakimś gigantycznie, wiadomo, na przykład legendy to raczej Ashun będą, znaczy legenda Ashun bardziej będzie chyba najdłuższym modem, no ale no nie zmienia to faktu, że Sythera oferuje troszkę godzin, więc sobie spróbujemy. Nic nie wiem o tym modzie tak naprawdę, coś tam tylko się przewijało, że jest i że w sumie jest nawet spoko, więc no zobaczymy to wiadomo na tej serii, więc no cóż ja mogę więcej powiedzieć. Mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić i oczywiście jeśli się cieszycie, to możecie zostawić lajka na początek serii oczywiście. Myślę, że to będzie w sumie spoko. <laughs> W każdym razie w sumie co, no zaczynamy chyba, no. Mamy w sumie cutscenkę na początku z tego, co widziałem podczas testów, więc na razie się przymknę.
Smoki w górniczej dolinie zostały unicestwione. Zło w Khorinis pokonane. Jednak na naszego bohatera czekało jeszcze jedno zadanie. Musiał wtargnąć wraz ze swoimi zaufanymi przyjaciółmi do dworu Irdorath. I tak oto mknęli przez morze, aby zrealizować te zamysły. Jednakże oddalali się od dworu z każdą milą morską coraz dalej i dalej. Dryfowali we właściwym kierunku przy korzystnym wietrze. Jednak siły ciemności miały wobec nich zupełnie inne plany. Już wkrótce rozstrzygną się losy królestwa, daleko od Irdorath i jeszcze dalej od Myrtany. Słudzy Beliara chcą przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. I to nie na polach bitwy Myrtany, lecz tu i teraz.
No, zapowiada się interesująco. Tyle mogę powiedzieć. No ale <laughs> cholipka, chyba się <clears throat> pojawiliśmy jako rozbitek.
Mm, co już ciekawie się zapowiada.
Och, mój łeb. Co się ze mną stało?
No zobaczmy.
Ja nic nie pamiętam. Moi przyjaciele. I dlaczego leżę na piasku? Gdzie ja w ogóle jestem?
No i to bardzo dobre pytanie. No, stoi przed nami jakiś rolnik, farmer.
Witaj, obcy, wstałeś w końcu? Już myślałem, że nie żyjesz. Zbierałem sobie tutaj muszle na plaży.
No i oczywiście, jak widzicie, też pełne polskie udźwiękowienie.
Potem jednak zobaczyłem cię tutaj leżącego.
Super sprawa.
Wprawdzie to na takiego nie wyglądasz, ale mam nadzieję, że nie jesteś jednym z piratów.
Ja, piratem. Wręcz przeciwnie, to ja zostałem przez nich napadnięty.
No, koniec końców nieźle ci chłopiska dołożyli. Mam tu przy sobie na szczęście kilka ziół leczniczych. Proszę, weź je. Przynajmniej trochę uśmierzą twoje dolegliwości.
Dzięki, ale gdzie ja w ogóle jestem?
Okej.
Ta wyspa nazywa się Sythera. Chociaż właściwie, cóż, od wielu pokoleń to tylko część wyspy.
Co masz na myśli?
Sytherę znam tylko jako część wyspy. Ale Asrandar, mag wody, opowiadał mi kiedyś, że masyw skalny na północy wyspy był wcześniej przejezdny i że za nim wyspa jest przynajmniej tak samo duża. Ale tam straszy.
Co jeszcze możesz mi powiedzieć o twojej ojczystej wyspie?
Uuu. Okej, no to mamy <laughs> segment pytań na dzień dobry.
Co znajduje się na zachodzie?
No w sumie spoko.
To nie jest zbyt przyjazna okolica dla kogoś takiego jak ty. Nawet nie masz jeszcze przy sobie broni. Na północnym zachodzie tułają się bandyci, a od jakiegoś czasu nawet piraci. A każdy, kto się do nich zbliży zanadto, zostaje zmasakrowany. A przed kilkoma dniami podsłuchałem rozmowę, w której nieoficjalnie była mowa nawet o mrocznej magii. <laughs> Ale ja w to nie wierzę. Przez wieki nic się coś takiego tutaj nie zdarzyło.
Okej.
Czego mogę się spodziewać na wschodzie?
Najemników. Rozbili tam swój obóz już wiele lat temu, a my prowadzimy z nimi handel. Nic więcej nie wiem. No cóż, jak na najemników to są oni bardzo spokojni. Jeszcze nigdy nie było z nimi żadnego napięcia nerwowego.
Okej.
Co jest wartego zobaczenia na północy?
Ej, jest zamek warowny straży pośród skalistych osłon, które dzielą naszą wyspę. Ale nikt tamtędy nie przejdzie. Od blisko dwóch tygodni zabarykadowali się oni doszczętnie w swoim zamczysku.
No dobra, okej.
Nie mam pojęcia dlaczego.
Co jest na południu?
Tutaj właśnie jesteśmy, na południu wyspy. Nie ma tu zbyt wiele atrakcji.
No dobrze wiedzieć takie informacje wstępne na temat lokacji naszej.
Jedynie co to moja wioska rybacka i świątynia Innosa. A, tak, i jedyne przejście prowadzące do reszty wyspy jest chwilowo niedostępne.
O, a to ciekawe.
Dlaczego? Co się stało?
Człowieku, ale ty potrafisz wiercić dziurę w brzuchu. Mogę ci tylko powiedzieć, że jedyny dojazd do reszty wyspy prowadzi przez Tarenis. Tarenis to jedyne miasto na tej wysepce i istnieje tylko jeden sposób, aby się tam dostać. Przez most na rzece. A tam stacjonuje teraz straż miejska i nikomu nie pozwolą przejść.
No okej, dobra.
Mówiłeś, że północna część wyspy jest zamknięta.
A co z drogą morską? Nikt nie próbował dotrzeć nią na drugą stronę wyspy?
Pewnie, ale może ich pogrzebało. Mówię tu o monstrach, ogromnych morskich potworach. Tyle, że przez tę płytką wodę na końcu wyspy jesteśmy tu chronieni przed potworami morskimi. I chwała Innosowi, bo inaczej nie moglibyśmy nawet łowić ryb na morzu. Chętnie bym popływał, ale nie tutaj. W niektórych miejscach są niebezpieczne wiry wodne, które potrafią dość głęboko wciągnąć. Lepiej zostań na lądzie. Tak będzie bezpieczniej.
Okej.
Czy w przeszłości nikt nie starał się znaleźć starego przejścia?
Ależ oczywiście. Jednak przejście jest zasypane przez wieki. I nikt, kto szukał drogi przez góry, nie wrócił.
Okay. A to ciekawe. No to może będziemy próbować, no.
No cóż, nowy dzień i nic się nie zmieniło. Wszystko wydaje się bardzo znajome.
Człowieku, po co ja tak kłapię dziobem przez cały czas? Chodź do mojej rodzinnej wsi. Jest taka mała, że nawet nie ma jeszcze swojej nazwy. Ale za to moja mama gotuje wyśmienity gulasz.
Aha, super.
Fenomenalny, naprawdę pycha. I, i wydaje mi się, że ja też się zrobiłem potwornie głodny. To jak będzie? Zaprowadzić cię do mojej wioski?
No spoko, chyba nie mamy wyboru, nie?
No chodź już, ruszajmy!
Jeszcze nie. Zostałem oddzielony od moich ludzi. Może widziałeś jeszcze jakichś obcych?
Tak, widziałem. Jednakże obaj to byli wcześniej tylko martwi piraci na plaży.
Okej.
Pokazać ci to miejsce?
Tak, zabierz mnie do tych piratów.
No, czemu nie?
W porządku, chodź za mną.
No dobra. Po tej rozmowie zapowiada się ciekawie. Podleczmy się oczywiście, bo dostaliśmy, a już widzę przeciwnika tam. W sumie powinniśmy sobie też trochę po plaży pochodzić. Nie miałem dużo czasu na testing, no, ale powinno <laughs> wszystko działać. W sensie jakieś quick looty, przyspieszenia, nie przyspieszenia. Um, no i zobaczymy, z czym to się je. Tutaj jest jakaś miejscówka. Kurde, czy ja chcę go opuszczać? Nie wiem. Zapisy są dosyć szybkie, no powiedzmy. Mogłoby być lepiej. Um, no i co?
Nie, nie wierzę.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Otwiera się? Nie, nie otwiera się. No dobra. Oczywiście chciałem przypolować tutaj na jakieś rogowe muszle, wiadomo. Bo to się przydaje. Dobra, już mi zniknął, co? No, zniknął mi, dobra, to nie ma co przeginać. <clears throat> I się nie ma co oddalać za daleko. Dobra. Jest tam jeszcze? Jest, dobra. To lecimy, niech nas odprowadzi, a potem poświęcimy się jakiejś eksploracji. No na razie jesteśmy goli. No, statystyki no podstawowe można powiedzieć. Level oczywiście zerowy, standardzik.
Te bestie mnożą się jak króliki.
Okej. W sumie ma sto sześćdziesiąt H P, nawet niezły. Dla przykładu my mamy czterdzieści.
Ale wielkie bydle.
<laughs> Dobra.
No to idziemy dalej. Dobra, <laughs> tutaj robiłem miniaturkę. Um,
To tutaj. I ja bym tych łachudr nie tykał nawet w rękawiczkach, ale może ty znajdziesz tam przy nich coś przydatnego. Jak tak na ciebie patrzę, to sądzę, że z pewnością przyda ci się każda moneta.
no to na pewno. Dobra. Co tam mamy? Stara moneta, jakieś marne złoto w ilości trzech sztuk i notatka.
To co? Możemy ruszać dalej?
Nie dajesz człowiekowi wytchnienia.
Strasznie szybki jesteś.
Chcę tylko rzucić okiem na tę wiadomość. To może być coś ważnego.
No, bez kitu. Dobra, no to czytamy. Wyparszywa piracka hołoto. Nasi przeciwnicy są właśnie w drodze na Irdorath. Oni muszą zostać zatrzymani. Inaczej cały nasz plan spełznie na niczym. Pojmajcie ich wszystkich, byle tylko włos im z głowy nie spadł. Tego łowcę smoków zostawcie samego bez żadnego wyposażenia. Mam wobec niego inne plany. Zdążyłem już przywłaszczyć sobie całą jego moc. Wkrótce, wkrótce odbiorę także jego ambicje, a potem jego nadzieję. A kiedy w końcu się tu zjawi, zdepczę go z radością niczym natrętnego chrząszcza. Niech się dzieje wola piekieł, R. <clears throat> No, powiem tak, no nie za ciekawie to wygląda. Znów jakaś intryga. Zostaliśmy, yy, no, kręceni oczywiście. No kurde, co za człowiek, widzicie go? On spierdziela już. Chyba sobie odpuścił ten, oprowadzanie mnie po, po dzielnicy. No to co, gdzieś tu biegł chyba. Gościu, zwolnij. No kurde, co za matą. Dobra. No nic. <laughs> Jeszcze raz. <clears throat> Dobra. E, jakby ten. Widzę, że na dłuższą metę nie ma co się z nim bawić, bo strasznie agresywny jest.
Te bestie mnożą się jak króliki!
Mam tylko nadzieję, że...
Ale wielkie...
Ciach. Że chociaż mi expa nie zabierze. Dobra, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
To ja...
Dobra, nie interesuje nas, co mówisz. Weźmy sobie to wszystko, ciach.
To co?
Nie.
Idziemy oczywiście, notatka do przeczytania. Ciach. Dobra, dziesięć expa. Dostaliśmy jakiś wpis w sumie, co też można przeczytać. A więc cały ten atak piratów był zaplanowany, a moi przyjaciele rzekomo dalej żyją. Tylko kto może się kryć pod tym R? No właśnie. Właśnie, i dostęp do miasta w ogóle. To jest też ciekawe. Hmm. Jedna droga, jaką można się tam dostać, jest zablokowana. No, oby nie była. No, pewnie cały mod jest, jakby miał tak obstawiać, pewnie właśnie w celu dostania się do miasta.
Te bestie mnożą się jak króliki!
Później się pewnie zobaczy, ale no, jakby ręki sobie nie dam uciąć, tak bym obstawiał <clears throat> po ogólnym przeglądzie wyspy.
Ale wielkie bydle!
Znaczy ogólnym, w sensie takim ogólnym <laughs> przeleceniu, popatrzeniu, gdzie można miniaturkę zrobić. Także ten, no zobaczymy.
No będą kilka, będzie tutaj kilka niuansów, które mi się nie podoba, ale myślę, że ogólnie mod może być nawet ciekawy, więc, więc mam dobre myśli, o, na ten temat.
No, to jesteśmy. To moja wioska i... O, a tam stoi mój tatko. On... Um, wygląda na trochę rozjuszonego.
Okej.
Myślę, że lepiej będzie, jak na razie stąd zniknę. Bez urazy, obcy.
Okay. Aha, super. Rozdział pierwszy. Irdorath musi poczekać. No dobra, niech czeka.
Witaj, obcy. Nazywam się Lorant. Jestem ojcem tego niegrzecznego smarkacza, który, nawiasem mówiąc, powinien tu być już godzinę temu.
Kurde, wziął sobie drzwi, zamknął.
Ty czasem nie masz z tym nic wspólnego?
<laughs> No nieźle. Um, wybroń się, wykręć się. No wybroń się.
Pewnie, że mam. Kilka godzin temu wylądowałem na tej wyspie półżywy i pozbawiony całego swojego majątku. Twój, jak już mówiłeś, niegrzeczny syn znalazł mnie na plaży i udzielił pierwszej pomocy. Rzecz jasna, nie miałem zielonego pojęcia, gdzie jestem, dlatego miałem sporo pytań na temat waszej ojczystej wyspy. Oczywiście trochę to trwało. Twój syn jednak odpowiedział mi na wszystkie bardzo uprzejmie i w końcu zaprosił mnie do waszej wioski. Dlatego jeśli już musisz kogoś sprać, bo jesteś cięty jak osa, ja tu stoję gotowy. I jeszcze coś. Uważam, że naprawdę dobrze wychowałeś swojego syna, a ja potrafię rozpoznać, kiedy nie jestem mile widziany. Dlatego byłoby miło, gdybyś już teraz rzucił się z pięściami, żebym miał jeszcze czas na znalezienie jakiegoś miejsca do spania. Tak czy owak większość piratów zostało załatwionych, a ja jestem zbyt zmęczony i głodny, żeby być w stanie się bronić.
<laughs> Kurde.
Wydajesz się całkiem w porządku. I może faktycznie jestem trochę za ostry dla Takisa, ale byłem bardzo zaniepokojony. Jeszcze dwa tygodnie temu prawdopodobnie bym się na niego krzywił, a ten chłopak wiedziałby, że te jego spóźnienia nie są w porządku. Ale tego dnia...
Co się w takim razie zmieniło w ostatnich tygodniach, że jesteś taki zmartwiony?
No właśnie.
Sami nie znamy jeszcze żadnych szczegółów, ale coś się na tej wyspie zmieniło. I to nie na dobre. Tyle jest pewne.
Nic bardziej konkretnego.
Cóż, ty się tutaj nie urodziłeś, dlatego oczywiście nie znasz naszej historii. Bez obaw, nie będę cię zanudzał drobnostkami. Chodzi o to, że od pierwszej wojny z orkami mamy tu spokój. Najniebezpieczniejszymi przeciwnikami dla nas było kilka wilków, które za bardzo zbliżyły się do owiec.
I co?
I teraz te bestie wydają się mnożyć z tygodnia na tydzień niczym chrząszcze.
Okej.
Myśliwy Toleb widywał nawet gobliny.
O kurde.
Gobliny! Na naszej spokojnej wysepce. Gobliny! Tutaj!
Co jeszcze możesz mi powiedzieć? Widziano na tej wyspie może jakichś obcych? Zostałem oddzielony od swoich przyjaciół.
Takie najgorętsze wieści jeszcze do nas nie dotarły.
Okej.
Ale ostatni kurier relacjonował przed tygodniem, że w obozie piratów w zachodniej części wyspy znowu odnotowano zawadiactwo. I to po ponad stu latach! Piraci na naszej wyspie! Teraz widzisz wszystkie moje powody do zmartwień. Ale dość już tych rozmów. Ciepły posiłek z pewnością ci nie zaszkodzi. Idź do mojej żony. Sala siedzi właśnie w chacie.
Myślę, że da ci tam coś jeszcze do jedzenia. A potem powinieneś przede wszystkim wypocząć. Niestety w chacie nie ma już więcej wolnego miejsca, ale zapytaj Takisa, jak już zjesz. Pokażę ci miejsce do spania na plaży. Może nie jakieś wystawne, ale przynajmniej masz na czym spać i dach nad głową.
To mi absolutnie wystarczy.
No dobra, dobra.
Miewałem już gorsze miejsca do spania.
No dobra.
Mogę się na coś przydać?
Może już jakieś kościki?
Piraci ograbili mnie ze wszystkiego i przydałaby mi się jakaś praca.
Fajnie by było.
Myślę, że na razie powinieneś się przede wszystkim wykurować i odpocząć.
No, ma sens.
A więc nie będziesz ganić Takisa za spóźnienie?
Nie, masz rację. Właściwie to jestem z niego bardzo zadowolony. Nawet jeśli czasami na za dużo sobie pozwala. Za to ty, stawiając się tutaj, pokazałeś mi, że jesteś przyzwoitym gościem.
Okej.
Wspominałeś o jakimś kurierze.
Tak, prawda. Wszystkie większe dzielnice na tej wyspie rozprowadzają informacje poprzez kurierów. A my dostarczamy kurierom nasze informacje. Stan plonów, podatki, no takie tam, zwykłe rzeczy. Chociaż ostatnio kurier się tutaj nie pokazał. Ale zanim spytasz, to nie. Nie wiemy, co się stało. Modlimy się tylko do Innosa, aby wszystko z nim było w porządku.
No dobra, no to co? Wbijamy do, do domku.
Hej, ty!
Miej nas nakarmić, to chętnie.
Ty jesteś sama?
Skorzystam z usługi. Strasznie tu ciasno.
Przysyła mnie Lorant.
Tak. Mam nadzieję, że mój mąż nie potraktował cię zbyt obcesowo.
Już w porządku. Ależ tu coś wspaniale pachnie. Twój mąż twierdzi, że miałabyś dla mnie jeszcze coś do jedzenia.
No, jak na ciebie patrzę, to musiałeś mieć dzisiaj strasznie paskudny dzień. Ale masz szczęście. Ugotowałam właśnie mój pyszny gulasz.
Okej. No i super.
O tak, gulasz byłby świetny.
W ogóle znów się pewnie będę musiał z progami pilnować, jakby to był gulasz pod siłę.
Nawet nie pamiętam, kiedy ostatni raz coś jadłem.
Proszę, tylko uważaj, jeszcze gorące.
<laughs> No spoko. No ale i tak go wypił, więc.
Nie miałabyś przypadkiem jeszcze jednej porcji gulaszu?
Nie sądzę. Czekaj, zajrzę. No proszę, zostało mi jeszcze trochę.
Ach, to świetnie. Wielkie dzięki, Salo.
Kurde, i tak dwa siły za darmo?
A to był ostatni?
Nieźle.
<laughs> Ależ z ciebie głodomór. Jeszcze jedna porcja i ci ten gulasz uszami wyjdzie. A poza tym garnek jest już pusty. Spód jest tak czysty, że mogłabym go powiesić na ścianie jak lustro.
A jutro?
Cieszy mnie, że mój gulasz najwyraźniej tak ci zasmakował. Ale niektóre składniki są niestety bardzo drogie i rzadkie.
Okej.
Może znowu za kilka dni. Zobaczymy. Do tego czasu możesz do mnie przychodzić codziennie po zupę rybną.
O, no i super.
Nie obiecałem ci chyba zbyt wiele. Mówiłem przecież, że moja mama gotuje najlepszy gulasz na całej wyspie. Chodź ze mną, pokażę ci twoje wyrko. Nic specjalnego, ale niczego innego ci nie mogę zaoferować.
No dobra, dobra. Jasne, jasne. Eksploracją wewnątrz, o, no, tego miejsca zajmiemy się w swoim czasie oczywiście. O, i gdzie to wyrko? Kurde, blaszka.
O chłopie. <laughs> Pewnie ten, jakiś skrypcik tutaj powinien się załączyć. No to w takim razie szybka wczytka. O. Nie. Nie wiem. Może ty?
Jeszcze jedno, obcy.
A, okej.
I powinieneś wziąć sobie moją radę do serca. Jako oznakę swojej uprzejmości powinieneś stawić się samemu wczesnym rankiem u naszego starszego wioski. To jedyna chata, przy której znajdziesz baldachim przed wejściem.
Na który to? Aha, no dobra, w sumie spoko.
Dlatego z pewnością jej nie przeoczysz. Jeśli tylko nie będziesz zachowywał się ordynarnie, na pewno nie spotkają cię tu żadne problemy. A ja popytam o ludzi, czy nie mają dla ciebie jakiejś pracy.
No dobra, dobra.
Może znajdziemy dla ciebie coś odpowiedniego.
Jutrzejszego ranka zgłosić się do waszego starszego wioski, a potem do ciebie, wszystko jasne.
No, próbujemy ogarnąć.
Chodź, późno już jest.
Co ty nie powiesz?
Hej, to twój ojciec mnie zagadał, a nie na odwrót.
Tak, tak, zmęczony jestem i po prostu chcę już tylko uderzyć w kimono.
Dobra, no lecimy, lecimy. Dobra, no to gdzie ta chatka? Trochę daleko chyba. O, już widziałem jakiś teleport w ogóle u góry. Ciekawe. No dobra. Jesteśmy na jakiejś plaży. Myślałem, że w ogóle będzie chodzić o tą drugą plażę. No ale jednak nie.
Och, to było całkiem odważne z twojej strony, obcy. Mam na myśli to, że się za mną tak wstawiłeś.
E no.
Przypuszczam, że gdyby nie twoja pomoc, musiałbym teraz skubać trawkę za szpar z wioskowej drożki przez następne dwa tygodnie.
W końcu bohater z Khorinis, tak?
Dzięki ci za to. Ale teraz weź lepiej utnij sobie porządną drzemkę. Wyglądasz nieco... Ach, kimnij się po prostu. Z pewnością dobrze ci to zrobi.
No dobra, no ma sens jakby. Dobra, mamy tutaj jakiś kuferek. Pytanie, czy pusty? <laughs> O nie, nie, właśnie nie pusty. O kurde. dziesięć sztuk złota, nieźle. Dobra, na razie oczywiście, jako że nie wiem nic o modzie, to nie będę się wstępnie y, tutaj bawił w przepalanie na przykład mięsa czy coś, no bo kurde, jeszcze zaraz będzie, że idealnie wyliczone mięso i będziemy mieć problem. Luknę sobie też tutaj, czy przypadkiem na plaży jeszcze czegoś nie złapiemy. Um, no ale wstępnie widzę, że chyba nie. No, trochę się też obawiam, że jakieś potworki się może pojawią w najbliższym czasie. O, widzę jakieś rybki. Super. Dobra, no niby mamy zap... O, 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 dobra, dobra, na razie spierdzielamy. Dobra, idziemy spać tak jak nam kazali. Nie ma co zapierdzielać. Wiem, że niby szczura mogę pięściami <laughs> rozwalić, ale... Szanujmy się. O kurde, bo on mnie goni, o kurde, blaszka. No ty sobie chyba jaja robisz, panie szczur. No dobra, chodź. Chodź, chodź. Chodź, chodź, jak już tyle przeszłeś.
O kurde, no ty cwaniaczku. Dobra, pokonany. trzydzieści expa, nawet nieźle. Dobra. <laughs> Kładziemy się, niech nam dadzą jakąś lagę. Wczesnym porankiem, tak? No to do rana. W takim bądź razie. Dobra, jeden szczur pokonany, można powiedzieć. Dobra, no to mamy się zgłosić do jakiegoś domku z baldachimem. No, tylko pytanie, który to domek? Ach. No nie jest to jakaś duża wioska, ale mają tutaj jakiś swój ryneczek. O. No, w sumie bez kitu. Gdzie ten baldachim? O kurde, te drzewa. Dobra. <clears throat> No to będzie trzeba ogarnąć. A ten baldachim, okej, dobra, dobra. O kurde, co jest? Ach, te drzwi. No dobra, otworzył. Ja pierdzielę, co się właśnie dzieje? What? Halo? Halo? Co się właśnie wydarzyło? <laughs> Czy ja właśnie zbugowałem grę? Na to wychodzi. Będzie cię trzeba wyratować jakoś. Ojeju. No dobry początek, nie powiem. <laughs> Zaraz wracamy. Dobra, wracamy. Po usilnym siłowaniu się z drzwiami udało się. Masakra, kto to tak te drzwi tu włożył? Dobrze. Panie Jenemir.
Niech Innos będzie z tobą.
Miałem tu przyjść.
Kim jesteś?
Jestem Jenemir, starszy wioski i przywódca tego małego wsiowego szczepu. A ty?
Nazywam się...
To nieistotne. Liczą się tylko twoje intencje.
Okej.
Um, nie widzę w twojej paszczęce żadnych złych zapędów. Wydajesz się prawym człowiekiem, ale też obcym.
To, co chciałbyś wiedzieć.
Cóż, interesuje mnie, skąd pochodzisz i dlaczego pojawiłeś się właśnie tutaj, w tych ciężkich czasach.
Mm. Dobra, no gadajmy tak o. O, dostajemy powtórkę z rozrywki. To piękna scena. <laughs> W sumie fajnie by było, jakby ją ktoś w końcu odnowił. No, bo już widziałem jakieś takie projekty. Yy, przynajmniej pierwszej cutscenki z Gothica dwa, ale te też by fajnie było, jakby dostały taki właśnie lepszy wygląd. To by było fajne.
Jestem dawnym skazańcem z kolonii więziennej i morze wyrzuciło mnie razem z moimi przyjaciółmi z Khorinis.
No, no, z Khorinis, ale to bardzo daleko. I dokąd zmierza twoja podróż?
No mówimy tak jak było, no.
Byłem na polecenie Xardasa w drodze na Irdorath, aby walczyć przeciwko siepaczom Beliara.
Tylko kilku ludzi zna jeszcze ten prastary święty dwór. I to Xardas, ten nekromanta, wysłał tam ciebie? Dlaczego więc tutaj wylądowałeś?
No. Można powiedzieć, że rozwaliliśmy się.
Moi przyjaciele i ja byliśmy w drodze zdobytą królewską fregatą, gdy zostaliśmy napadnięci przez piratów.
No. Przykra sprawa.
Hmm, na Khorinis i Irdorath można się dostać tylko dużą galerą. W morze jakieś dziewięć bądź dziesięć dni. Mamy tu jednak tylko małe łodzie rybackie. Te maleństwa nadają się świetnie do łowienia ryb, ale w żadnym wypadku nie nadają się do pływania po otwartym morzu. Więc co chcesz teraz zrobić?
No chyba odnaleźć przyjaciół, nie? Z tego co zrozumiałem.
Jesteśmy przeciążeni.
Dużo cutscenek.
Musimy wyrzucić za burtę część złota.
Łapy precz od złota.
Słuchaj, lepiej będzie, jeśli...
Nie ma mowy, w żadnym wypadku.
Podobno przegrywamy tę wojnę z orkami, tak?
I co z tego?
To, że i tak nigdzie nie wydamy tyle złota.
Złoto zostaje na pokładzie.
Co nam po złocie, skoro zatoniemy przy pierwszym silniejszym podmuchu?
<laughs> Ajajaj.
Morze jest przecież spokojne.
Tak, chwilowo.
Spokojnie, wszystko będzie w porządku.
<laughs> No i było. Przynajmniej do momentu początku moda, tak?
Poszukać moich przyjaciół i ich uwolnić. Nawet jeśli sam będę musiał zmierzyć się jednocześnie ze wszystkimi piratami. A kiedy już ich znajdę, będziemy kontynuować naszą drogę na Irdorath. Jakiś środek transportu w końcu się znajdzie.
Wielkie słowa jak na kogoś, kto nosi na sobie jedynie jakieś nędzne łachy.
Dobra, to co teraz?
To co teraz?
No.
Dobrze, podsumujmy. Jesteś zbiegłym więźniem, któremu nekromanta Xardas zlecił zniszczenie zła na Irdorath. Napadli na ciebie piraci i tutaj zostawili. A teraz szukasz swoich przyjaciół, którzy zostali gdzieś schwytani na tej wyspie.
No.
Brzmi to dość niewiarygodnie, ale nie wyczuwam, byś próbował mnie okłamać.
Kurde, Ksar Watras dwa zero normalnie.
Dlatego muszę przyjąć, że kierują tobą szlachetne pobudki.
<laughs> Dosłownie.
Pomogę ci więc zrealizować swoje cele w miarę moich możliwości.
dwieście expa, super.
Jak możesz mi pomóc?
Muszę się jeszcze nad tym zastanowić, ale na dobry początek mogę cię uzdrowić.
No to trochę za późno na to.
Dlatego jeśli będziesz ranny, to wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Okej. A, że tak po prostu, ogólnie.
Na co powinienem tutaj zwrócić uwagę?
Spoko.
Mogę ci streścić jednym zdaniem. Nie utrudniaj tutaj życia ludziom bardziej niż jest to konieczne.
No spoko.
Czemu niby miałbym?
Posłuchaj, wydajesz się rozsądnym facetem, ale dobrze ci radzę. Nie wadź tutejszym rybakom. Cała wyspa wydaje się w rozsypce, a my nie możemy tolerować tu jeszcze kogoś, kto łamie gnaty naszym ludziom. A gdyby doszły mnie słuchy, że jesteś rębajłą, osobiście wykopię cię z naszego przysiłka. Bardzo proste. Jeśli będziesz trzymał się tych zasad, to na pewno damy radę żyć ze sobą w zgodzie.
Okej.
Nie ma sprawy.
No dobra, dobra.
Każdego przybysza tak ciągniesz za język?
No w sumie ciekawe.
Dopiero odkąd tak i Dena kilka dni temu osiedlili się w naszej wiosce. Coś z tymi ludźmi jest nie tak. Przez to stałem się dość przezorny w stosunku do obcych.
Co w takim razie jest z nimi nie tak?
Gdybym tylko wiedział, nie idzie tego opisać. To tylko takie złe przeczucia. Za każdym razem dostaję gęsiej skórki, jakich widzę.
Okej.
Coś nikczemnego w nich siedzi. Bardzo by mi to pomogło, gdybym wiedział, że ktoś ma ich na oku. Nie mógłbyś się może za to zabrać?
No okej.
Czemu nie? Z pewnością będę mijał ich chatę. Nie zaszkodzi ukradkiem zerknąć.
Ale jeśli będzie się tam kręcił ktoś taki jak ty, pomyślą w końcu pewnie, że jesteś włóczęgą, który chce ich obłupić z ciężko zarobionych pieniędzy.
Już to kiedyś słyszałem.
To się wściekli.
Lepiej będzie, jak założysz coś sensownego. Proszę, przymierz to.
Nieważne co
O, w końcu
No,
powiedzą, ja nie pisnę
jakieś łachy?
pasuje jak ulał.
Zarąbiście.
Tak to możesz się pokazywać wszędzie.
Tylko ojciec wie, że nie proszę o wiele.
Dobra. Jakaś magia?
Znasz się na magii?
Ja nie pisnę ani słowa.
Możesz mnie też czegoś nauczyć?
Mógłbym, ale dopiero wtedy, jeśli zauważę, jak masz zamiar korzystać z tej wiedzy.
Chyba powinienem był się bardziej postawić.
Do tego czasu jednak mogę ci sprzedać kilka pomocnych zwojów.
Nieważne co powiedzą, ja nie pisnę ani słowa.
Tacy jak
Zainteresowany?
Heh, ciekawe.
oni nigdy się nie zmieniają.
No, moglibyśmy w sumie skorzystać.
Te zwierzęta stają się coraz groźniejsze.
Pokaż mi swoje zwoje.
Pokaż zwoje.
Ależ proszę!
Ciekawe, co się dzieje na innych wyspach.
Okej, czyli ogólnie masz jakieś amuleciki, nie amuleciki.
Tak też można myśleć.
No to się jeszcze wyklarujemy, co będziemy robić w tej serii, chociaż no dawno nie graliśmy magiem, więc to jest w sumie jakaś możliwość.
Ja się nie zgłoszę do ochotnika.
Tak też można myśleć.
Dobra, no i co? No mamy ciuszek. E, nie mamy jeszcze broni, nikt nam nie dał lagi, ale myślę, że to już będzie wystarczający moment, żeby skończyć odcinek, no tak czysto poglądowo.
Ukradłby ci buty z nóg i zabrał paznokcie. No proszę, dzisiaj wyglądasz już o wiele lepiej.
O, wow.
Pewnie dobrze się spało, co?
Jak kamień. Także tego, takis.
Większość z nich działa mi na nerwy.
Do zobaczenia.
No, to uważaj na siebie!
No i super. Dostaliśmy błogosławieństwo od Takisa na przyszłą podróż. <laughs> No i super. Więc co? No, tak jak mówię, dzisiejszy poglądowy będzie troszkę krótszy, wiadomo, jak przypadnie do gustu, no to, no to kontynuujemy oczywiście i gramy dalej, chociaż no ogólnie nie mam w planach przerywać, bo wydaje się dosyć ciekawie, no zobaczymy, z czym to się dalej będzie
Nieważne co powiedzą, ja nie pisnę ani słowa.
Ktoś wie, co się tu dzieje i to nie jestem ja.
wiązać. No, w każdym razie, no ja byłem Maskarad.
Działa mi na nerwy.
Jeśli chcecie tą serię dalej, no to wiadomo, możecie mi zostawić lajka, komentarzyk albo jakąś subskrypcję, to naprawdę motywuje oraz pozwala na dalsze nagrywanie z coraz to większą przyjemnością. No, codzienna rutynka odgrana, więc można kończyć.
Ja nie pisnę ani słowa.
A więc no, mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku.
Te czarne wilki to wstrętne paskudy.
I jeszcze dziękuję, że dotarliście tutaj. Do następnego. Pa, pa!